Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam was znowu w Koszarach Tradingu. Zrobię sobie takie krótkie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej, powiemy o tym, co się dzieje, w jakim miejscu się znajdujemy, przejdziemy sobie przez altcoiny, przez bitcoina, przez jakieś tam low capy oraz także pod koniec pokażę Wam jedno fajne narzędzie, które ostatnio znalazłem, które pomaga mi w taki dosyć prosty sposób właśnie śledzić traderów, takich skutecznych traderów, e, gdzieś tam jeżeli chodzi głównie o zagrania na dźwigni, które wydaje właśnie pod to fajny podgląd, jest w pełni darmowe i fajnie po prostu działa, więc się tym też z Wami podzielę, pokażę Wam, jak to działa. E, oraz oczywiście link Wam zostawię w opisie, więc taki jest plan na dzisiaj. Zacznijmy sobie generalnie od sytuacji rynkowej. Widzimy w tej chwili tutaj w ciągu ostatniego dnia, że większość altcoinów jednak jest na minusie. E, podobnie oczywiście wygląda to na Bitcoinie, który tutaj po tych ostatnich dosyć mocnych wzrostach i odbiciu się od tego dołka na poziomie około siedemdziesięciu czterech i pół tysiąca dolarów do około osiemdziesięciu sześciu i pół, czyli zrobił ponad piętnaście gdzieś tam procent. Odbiliśmy się w tej chwili właśnie od tej linii tutaj, e, trendu. Nie przebiliśmy jej, okazała się ona tutaj być, e, oporem, no i w tej chwili właśnie tutaj wróciliśmy na poziomy około osiemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o Ethera, no to Ether standardowo spada więcej od Bitcoina, czyli po prostu w momencie, kiedy Bitcoin gdzieś tam właśnie odbił się, e, od tego oporu, to Ether spadł jeszcze mocniej, znowu jesteśmy poniżej, e, tego poziomu tysiąc sześćset dolarów. No i póki co na Etherze nie widać jakiejś tam siły do tego, żeby miało się coś zmienić. E, jak popatrzymy sobie też na chociażby dominację Bitcoina, to widzimy, że znowu tutaj pniemy się do góry. W tej chwili ta dominacja wynosi już prawie sześćdziesiąt cztery procent. E, no i pytanie właśnie, do jakich poziomów tutaj uda się dobić, jeżeli chodzi o tą dominację, ponieważ patrząc sobie na przykład na ostatni cykl, takim poziomem, do którego dobiliśmy maksymalnie, było to siedemdziesiąt trzy procent aż, po czym właśnie Bitcoin zaczął tutaj, e, gdzieś tam, e, spadać, no i wtedy właśnie też mieliśmy rajdy na altcoinach. No i właśnie pytanie, czy do takich poziomów uda się dojść jeszcze też w tym cyklu, czy, e, będzie to raczej mniejszy wynik. Jeżeli miałbym to obstawiać, to powiedziałbym, że raczej tutaj nie spodziewałbym się tego, żebyśmy mieli dobijać aż do takich poziomów, jak, e, to miało miejsce wtedy. Bardziej bym tutaj właśnie stawiał na taką strefę gdzieś w okolicy tych sześćdziesięciu sześciu do sześćdziesięciu siedmiu procent, e, maksymalnie, więc powiedzmy, że gdzieś taka właśnie ta strefa, od której właśnie fajnie byłoby gdzieś tam się odbić, no i później fajnie było widzieć też po prostu, że Bitcoin tą dominację jednak traci, żeby właśnie gdzieś tam nasze altcoiny mogły wtedy też, mm, bardziej urosnąć, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Póki co jednak tutaj widzimy, że wracamy na te same poziomy, które widzieliśmy również na początku lutego. Jeżeli chodzi o rynki tradycyjne, no to tutaj wczoraj S and P tak naprawdę niewiele, e, jakiegoś tam ruchu zrobił. Otworzyliśmy się na poziomie około tam pięć tysięcy czterysta dwadzieścia, zamknęliśmy się na poziomie około pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć. E, więc nie było to jakichś, mm, dużych ruchów, e, cenowych. No i ogólnie patrząc sobie właśnie na rynki tradycyjne, widzimy, że w tej chwili sytuacja się raczej ustabilizowała, nie widzimy tutaj już jakichś, e, takich, mm, dużych odchyleń ani w jedną, ani w drugą stronę. Tu widzimy, że te tutaj wyniki są raczej takie standardowe. No i pytanie właśnie, jak to będzie wyglądało dalej, ponieważ jak rozmawialiśmy sobie w ostatnim filmie o tym, że, e, gdzieś tam U S A zaczyna iść właśnie na ustępstwa, jeżeli chodzi o e, właśnie tą relację z Chinami, że tam zrobili jakieś różnego rodzaju odstępstwa z, e, tych taryf na różne produkty. Tak widzimy, że Chiny w tym kierunku iść nie zamierzają i Chiny cały czas gdzieś tam po cichu mm, po prostu uderzają w Stany, tak? Tutaj mamy informację o tym, że, e, zwiększyli oni jeszcze bardziej właśnie taryfy, takie ogólne taryfy, które, e, już obowiązują na właśnie, e, produkty, e, importowane z U S A. No i generalnie robią oni różne rzeczy, które właśnie mają uderzyć, e, w Stany, między innymi wycofują różnego rodzaju produkty, e, chociażby produkty rolne. No i ograniczają oni także dosyć mocno eksport do U S A takich strategicznych pierwiastków, które potrzebne są, e, tak naprawdę w większości gdzieś tam branż, między innymi w branży zbrojeniowej, branży gdzieś tam, e, technologicznej, przy tworzeniu właśnie elektroniki i tym podobnych rzeczy, e, gdzie właśnie no, Chiny są w tym aspekcie liderem. Odpowiadają oni za jakieś tam około chyba dziewięćdziesiąt procent, e, całkowitego właśnie wydobycia, e, i eksportu tychże pierwiastków, więc tutaj na pewno mają oni mocne karty w ręku. No i widać, że mm, tak się przynajmniej wydaje właśnie, że po prostu Stany trochę się z tym wszystkim zagalopowały i że Trump być może nie spodziewał się aż takiego oporu ze strony Chin. No i Chiny w tej chwili grają taką swoją grę po swojemu, czyli właśnie nakładają te różne ograniczenia, e, uderzają właśnie w różne, w różne sektory, e, gospodarki U S A, ale nie robią wokół tego jakiegoś takiego show, nie robią tutaj, e, jakichś tam konferencji wielkich, jak to właśnie robił Trump, więc działają gdzieś tam sobie po cichu, ale dosyć skutecznie uderzają właśnie w U S A. No i tak naprawdę te ograniczenia, które widzimy w tej chwili, które oni nakładają na U S A, e, no to ich efekty zobaczymy tak naprawdę w ciągu kilku miesięcy, tak? One nie będą widoczne od razu. E, widzimy też, że no, mimo tego, że właśnie to się dzieje, no to rynki nie reagują jakoś już bardzo negatywnie. To też pokazuje, że po prostu przyzwyczaja się giełda do tego, że taka sytuacja ma miejsce. E, no i oczywiście dalej jest duża niepewność, dalej tutaj raczej, e, nie widać jakichś tam super takich perspektyw na to, żeby rynki miały jakoś mocno odbijać, no ale przynajmniej nie widzimy już takich ogromnych spadków oraz paniki, co pokazuje właśnie, że po prostu rynki się do tego przyzwyczajają. Widzimy także to po, e, tutaj wskaźniku, e, W I X, który w tej chwili też dalej jest na tym poziomie około trzydziestu punktów, e, więc jest no dużo niżej niż to było jeszcze gdzieś tam, e, kilka dni temu, kiedy byliśmy na poziomie ponad sześćdziesięciu punktów, co pokazywało właśnie, że ta niepewność wśród inwestorów była na bardzo wysokim poziomie. Więc cały czas jakby ta sytuacja właśnie z Chinami, cały czas to, jak będzie się dalej, e, rozwijał po prostu ten konflikt, e, między nimi, ponieważ czas, mm, tutaj e, gdzieś tam dużo osób mówi o tym, że wchodzimy w taki właśnie etap dwa zero tej walki taryfowej między U S A a Chinami. No i trzeba na pewno obserwować to, jak to będzie się dalej rozwijało, no bo to dalej ma kluczowe znaczenie właśnie, jeżeli chodzi o, e, rynki finansowe oraz o to, e, jak inwestorzy podchodzą właśnie do inwestycji, szczególnie właśnie w gdzieś tam aktywa bardziej ryzykowne, jak giełda, czy tym bardziej krypto. Jeżeli chodzi o nasze portfolio właśnie altów, to póki co nie robiłem tutaj żadnych jeszcze ruchów. W tej chwili tutaj jesteśmy na delikatnym, e, minusie, tak jak ostatnio jeszcze kilka dni temu był tutaj delikatny plus, tak teraz mamy znowu minus.
No i to jest właśnie wywołane tym, że po prostu mamy korektę ogólnie na całym rynku po tych ostatnich mm, wzrostach. Jeżeli chodzi o jakieś tam zakupy potencjalne, czy tutaj zmiany, to póki co nic nie robię. To, co po prostu tutaj mam, to sobie trzymam i obserwuję, jak będzie się to rozwijało dalej. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś inne alty, no to też tutaj e, możemy sobie to przejrzeć. Widzimy, że Solana dosyć fajnie sobie też radzi, patrząc właśnie od samego dołka, no to tutaj Solana odbiła nam e, właśnie z tego poziomu około dziewięćdziesięciu sześciu dolarów do właśnie tej strefy tutaj, która okazała się oporem o prawie czterdzieści procent, więc jeden z no, lepszych wyników, jeżeli chodzi właśnie o takie topowe, topowe projekty. Podobnie wyglądało to zresztą w przypadku B N B, który także tutaj, jak widzimy, dobił do tej strefy tutaj, e, która okazała się właśnie być wsparciem. Było to na poziomie tutaj około pięćset trzydzieści cztery dolary. Jeżeli chodzi o S P X-a, to też tutaj no w tej chwili mamy dosyć mocną korektę, ponieważ z tego poziomu około zero przecinek sześć spadliśmy w tej chwili do poziomu około zero przecinek czterdzieści cztery, więc jest to jakieś tam minus dwadzieścia pięć procent w kilka dni. No i tutaj mam właśnie zaznaczoną strefę poniżej zero przecinek czterdzieści jeden, którą będę chciał wykorzystać ewentualnie, jeżeli tam właśnie zejdziemy, do po prostu dokupienia sobie S P X-a, który póki co cały czas jest, no jakby nie patrzeć, najlepszym altcoinem w tym naszym całym zestawieniu. Pomimo tych spadków cały czas jest on na plusie około dwadzieścia sześć procent, więc nasze wejście na poziomie około, około tam zero przecinek trzydzieści pięć było e, bardzo fajne. Ondo również tutaj delikatna korekta z tego poziomu zero przecinek dziewięćdziesiąt dwa aktualnie na około zero przecinek osiemdziesiąt jeden. Tao cały czas trzyma się tutaj w okolicy między tam dwieście trzydzieści dolarów a dwieście pięćdziesiąt. Jest taka ta strefa, mm, którą sobie gdzieś tam utrzymujemy. No tutaj cały czas najgorzej radzi sobie Bera, tak? Tutaj spadliśmy znowu poniżej tych czterech dolarów, więc no sama Bera nie wygląda jakoś tutaj mm, spektakularnie, ten wykres też jakoś tutaj, no tutaj widzimy, że ten spadek z gdzieś tam końcówki marca do tego dołka to było około sześćdziesiąt procent, więc no bardzo duży tutaj, więc no tutaj jedna z większych korekt, jeżeli chodzi właśnie o, o alty. No i patrzę sobie teraz tak globalnie na Bitcoina w takiej dłuższej perspektywie, no to tutaj gdzieś tam dalej e, skłaniam się ku temu, że te ostatnie poziomy, które właśnie widzieliśmy, mogły być dołkiem. Bardzo fajnie tutaj wytrzymała ta strefa, o której Wam mówiłem w poprzednich filmach, czyli właśnie strefa poprzedniego A T H, która była moim zdaniem kluczowa, żeby właśnie została e, utrzymana, żebyśmy właśnie poniżej niej nie schodzili, ponieważ to mogłoby gdzieś tam wywołać dalsze jeszcze spadki, więc liczę na to, że ona zostanie dalej utrzymana. I teraz, jeżeli miałbym właśnie gdzieś tam przewidywać, co dalej może się dziać, to to prawdopodobnie możemy tutaj właśnie widzieć jakąś konsolidację, e, prawdopodobnie gdzieś tam właśnie między tym poziomem osiemdziesięciu dwóch i pół, a na przykład gdzieś tam osiemdziesięciu sześciu tysięcy. A więc w najbliższym czasie na Bitcoinie myślę, że możemy widzieć jakąś tam formę konsolidacji z większymi oraz mniejszymi wahaniami cen i myślę, że teraz rynek będzie po prostu wyczekiwał tego, co tutaj dalej się będzie działo. Po pierwsze właśnie z sytuacją między Chinami a U S A, a po drugie także co się wydarzy, jeżeli chodzi o Fed oraz o ich dalsze decyzje, ponieważ też dzisiaj mamy takie wydarzenie, że właśnie będzie przemówienie prezesa Fedu, czyli Powella, który pewnie będzie dostawał różne pytania odnośnie gospodarki, ekonomii, rynku, więc zobaczymy także, w jakim tonie będą te jego wypowiedzi. To właśnie przemówienie będzie miało miejsce o dziewiętnastej trzydzieści. A jeżeli chcielibyście mieć dostęp właśnie do tego, jakie tutaj są ważne wydarzenia w konkretnym tygodniu, to zapraszam Was na naszego Discorda Koszary Tradingu, do którego link macie poniżej w opisie. Tutaj właśnie co tydzień pojawiają się tego typu podsumowania pokazujące, co ważnego po prostu dzieje się w danym tygodniu, więc zapraszamy sobie tam dołączyć. Więc na pewno te dwie sprawy, czyli po prostu ten konflikt U S A Chiny oraz też gdzieś tam dalsze działania Fedu są najbardziej kluczowe, jeżeli chodzi o dalsze gdzieś tam losy właśnie Bitcoina i no, generalnie całego rynku krypto. Patrząc sobie z kolei na gdzieś tam deksy, na to, co dzieje się powiedzmy tak on-chainowo, no to w tej chwili Solana wróciła na miejsce lidera, jeżeli chodzi o wolumeny, no i faktycznie na Solanie dzieje się w tej chwili najwięcej, patrząc sobie tak pod kątem nowo powstających mm, projektów, jeżeli chodzi o inne sieci, głównie Ethera czy tam Base, no to są to raczej mm, tutaj projekty, które powstają, gdzieś tam robią jakiś wynik i potem szybko spadają, więc tak naprawdę w tej chwili trzymanie czegokolwiek bardziej tak długoterminowo z tych lock-upów jest moim zdaniem bez sensu. Jeżeli tutaj już ktoś chce grać, no to raczej właśnie takie jakieś po prostu robić sobie swingi, jakieś tam scalpy. Ja właśnie gdzieś tam staram się cały czas na różnych projektach coś takiego robić, jakieś tam po prostu małe zyski sobie brać, gram właśnie głównie gdzieś tam na limit orderach, ustawiam sobie jakieś tam buy dipy, później gdzieś tam staram się właśnie nawet jakiś mały zysk z tego wyciągnąć. Robię to wszystko na platformie Padre, jeżeli ktoś z Was jeszcze jej nie zna, to poniżej macie także link do niej ze zniżką dziesięć procent na prowizję. Jest to w tej chwili moje ulubione narzędzie, jeżeli chodzi właśnie o deksy, o to, jak tam sobie rozgrywam low-capy, więc polecam też, aby sobie to tutaj sprawdzić, jeżeli tego jeszcze nie używacie. No ale generalnie, jeżeli chodzi o ten aspekt rynku, to cały czas tutaj raczej nie widać dużego zainteresowania, nie widać dużych wolumenów, szczególnie właśnie w takich sieciach jak Ethereum. Raczej są to jakieś tam pojedyncze projekty, które robią jakieś tam e, wyniki. No jak mówiłem na początku, to kasyno przeniosło się teraz znowu na Solanę, gdzie dzieje się po prostu najwięcej, także jeżeli ktoś z Was lubi Solanę, no to jest to znowu gdzieś tam jakiś tam czas, że właśnie też sporo e, portfeli e, powracało na tą sieć i dzieje się tutaj na pewno dużo więcej niż miało to miejsce e, wcześniej. No i tak jak mówiłem, sama Solana również radzi sobie no, na pewno lepiej niż Ethereum cały czas. Tutaj patrząc sobie chociażby na właśnie wykres Solany do Ethera, no to widzimy, że znowu się Solana nam dosyć mocno umocniła. Tak naprawdę tutaj patrząc sobie na ostatnie gdzieś tam te dni, powiedzmy od początku kwietnia, no to Solana zyskała około dwadzieścia siedem procent względem Ethera, więc no cały czas tutaj radzi sobie zdecydowanie lepiej niż nasz nieszczęsny Ether.
Także patrzę sobie tak globalnie, tak jak mówiłem, trzeba dalej obserwować sytuację gdzieś tam e, właśnie między Chinami oraz U S A, czy w ogóle będzie dochodziło tam do jakichś porozumień, czy ta powiedzmy taka zimna wojna będzie się dalej nam rozwijała. Tutaj Pekin twierdzi cały czas właśnie, że są otwarci na rozmowy z Trumpem, jeżeli ten okaże im szacunek, czego Trump no, ostatnio jednak mm, nie robił i też znając właśnie charakter Trumpa, no to może być o to ciężko, żeby po prostu pokazał on, że mm, się ugina, tak? Chociaż mimo wszystko już teraz widać właśnie, że te ustępstwa różnego rodzaju, no to jakby mm, są właśnie wynikiem tego, że prawdopodobnie Trump trochę przesadził z tym wszystkim, chociaż no oczywiście tego nie wiemy, być może ma on jakiś genialny plan na to, jak to wszystko dalej poukładać i e, jak wyjść z tego obronną ręką, także no musimy po prostu czekać, jak dalej, jak dalej będzie się to rozwijało oraz także właśnie obserwować dalsze działania mm, Fedu, więc zobaczymy, w jakim tonie będzie się opowiadał dzisiaj też Powell podczas konferencji. Pewnie napiszę o tym także na moim Telegramie, także Was tam zapraszam, link do niego macie poniżej w e, opisie. A teraz przejdźmy sobie właśnie do tego narzędzia, o którym mówiłem na początku, e, które fajnie tutaj pozwala śledzić skutecznych traderów, jeżeli chodzi o zagrania czy to na spocie, czy to na dźwigni. E, I to jest narzędzie hyperdash kropka info, dam Wam link do niego w opisie. I tutaj macie kilka fajnych właśnie funkcji, które pozwalają po prostu e, takich właśnie sobie traderów nie tylko jakby po pierwsze identyfikować, a po drugie potem śledzić po prostu ich działania. I tu macie właśnie e, na środku zakładkę Traders i możecie sobie właśnie wejść w chociażby Top Traders i zobaczyć tutaj właśnie traderów, którzy no, są najbardziej skuteczni, tak, pod kątem e, czy to właśnie wyniku, czy po prostu procentu. I możemy sobie zobaczyć ich konkretne ruchy, tak? Możemy sobie wejść na przykład w e, konkretnego tradera i zobaczyć e, wszystko tutaj, co najważniejsze. Możemy zobaczyć sobie jego tutaj e, total value, czyli po prostu całkowitą ilość właśnie środków, jakie ma zarówno na e, futures, jak i na spocie. Możemy zobaczyć także jego e, taką średnią dźwignię, którą otwiera. Tu widzimy na przykład, że jest to ponad pięć i pół x. Możemy sobie właśnie zobaczyć jego otwarte w tej chwili pozycje. Możemy, możemy zobaczyć sobie różnego rodzaju też ordery, które cały czas ma, tak, na jakich poziomach. Tutaj widzimy na przykład, że ma on spore ilości gdzieś tam Ethera do kupowania na poziomie około tysiąca dwustu dolarów, które gdzieś tam mu cały czas wiszą. Widzimy także, jaki ma niezrealizowany w tej chwili profit. U tego tradera jest to ponad pięć i pół miliona dolarów oraz także właśnie procent ogólny, jeżeli chodzi o jego działania. Możemy sobie zobaczyć właśnie tutaj jego wyniki takie ogólne, tak, czyli po prostu spot oraz właśnie futures oraz także same, samą dźwignię, jak to u niego wyglądało, jak zmieniał się właśnie tutaj, jak zmieniało się jego portfolio i tym podobne rzeczy. Więc generalnie bardzo fajnie wszystko tutaj widać, co on robi, jakie ma ordery, co ostatnio mu się tutaj wypełniło, jakie pozycje właśnie trzyma, czy bardziej gra longi, czy bardziej gra shorty, na jakiej dźwigni, jaką pozycją. Tak naprawdę wszystko tutaj jest, tak? Więc bardzo fajnie to wszystko jest tutaj widać. Także jeżeli ktoś z Was po prostu się tradingiem interesuje, e, gdzieś tam szuka jakichś powiedzmy takich form przewagi, to myślę, że jest to ciekawa opcja, żeby sobie właśnie to sprawdzić i takich traderów po prostu poszukać tutaj e, skutecznych i po prostu obserwować, co oni robią. Oczywiście nie grać jeden do jeden jak oni, ponieważ nie o to chodzi, tylko bardziej po prostu mieć jakiś pogląd na to, w jaki sposób oni ten rynek rozgrywają, e, co aktualnie właśnie mają, jakie pozycje otwierają i tym podobne rzeczy. No i właśnie później mając już sobie tych tutaj e, jakichś tam traderów, jakieś tam konkretne adresy, ponieważ to są oczywiście adresy e, on-chainowe, to, to są jakby pozycje otwierane na Hyperliquid, tak, czyli na tej platformie właśnie takiej mm, dexowej do, do dźwigni. I następnie możemy sobie właśnie takiego tradera tutaj e, wziąć, no i możemy sobie po prostu go zapisać na przykład do ulubionych, tak, jakoś tam go sobie nazywamy e, w jakiś sposób i później też właśnie w tutaj Live Trader Feed możemy sobie tych traderów po prostu śledzić. A więc mając tutaj właśnie zapisanych e, tych konkretnych, tutaj musimy sobie ich pododawać. A więc widzicie, że w tej chwili tutaj właśnie e, mam jakichś tam dwóch traderów, których sobie mm, śledzę. No i tutaj właśnie pokazują mi się na bieżąco ich działania, tak? Czyli widzę, e, co robili, o której, e, jaką pozycję, jaką otwierali pozycję, czy longa, czy shorta, w jakiej ilości i tym podobne rzeczy, więc bardzo fajnie tutaj to widać. <clears throat> Jednak ja osobiście wolę korzystać z aplikacji Cielo, której korzystam również, jeżeli chodzi o śledzenie portfeli on-chainowo. I tu po prostu wybieram sobie właśnie w e, typie transakcji, na samym dole mamy właśnie perpetual, czyli e, właśnie dźwignia i w ten sposób mogę sobie tutaj obserwować właśnie, co też te portfele grają, tak? Czyli na przykład wybieram sobie jakiegoś tutaj skutecznego tradera, e, kopiuję sobie jego adres e, po prostu portfela i dodaję sobie go właśnie do gdzieś tam jakiejś listy i następnie też mam tutaj właśnie taki feed na żywo pokazujący mi, co oni rozgrywają, w jaki sposób, jakie pozycje, więc też fajnie to wygląda. No ale można robić to również tutaj, z tym, że właśnie tutaj w tym feedzie macie ograniczenie tylko do dziesięciu portfeli, tak, więc jest to jakieś tam e, mocne ograniczenie, więc ja osobiście wolę korzystać właśnie z e, Cielo. No i właśnie przeglądając sobie ostatnio tutaj e, te portfele, udało mi się znaleźć kilka takich fajnych portfeli, które gdzieś tam sobie zapisałem, e, które obserwuję, e, które po prostu patrzę, mm, jak rozgrywają, no bo to jest po prostu jakaś tam forma też, mm, powiedzmy, przewagi, tak? To nie chodzi, tak jak mówiłem, o to, żeby kopiować ich jeden do jeden, tylko właśnie, żeby e, gdzieś tam mieć jakieś dodatkowe dane, jakiś tam pogląd, jakieś tam odniesienie właśnie do tego, co robią też mm, inni. Więc myślę, że warto sobie tą stronkę po prostu sprawdzić, zobaczyć, czy będzie Wam się podobała, czy tutaj uda Wam się znaleźć jakąś wartość w tym wszystkim. Oczywiście, jeżeli trading w ogóle jest czymś, co Was interesuje, no bo też nie każdy e, chce to robić, a jeżeli kogoś z Was też trading właśnie interesuje, to zapraszam do e, filmu, który macie poniżej także w opisie, odnośnie tego właśnie, jak zacząć w ogóle trading na krypto bez doświadczenia, który nagrałem już jakiś czas temu. Myślę, że dalej tutaj można sobie sporo wartości z tego wyciągnąć, także link do niego macie właśnie poniżej w e, opisie. I na koniec zapraszam Was także na mojego Twittera, gdzie też pojawiają się jakieś tam różnego rodzaju e, informacje. Także sprawdźcie sobie, zostawię Wam link do tej platformy poniżej w opisie, ona jest darmowa, tutaj żadnych reflinków e, nie ma. Myślę, że może się komuś przydać, także chciałem po prostu tym się właśnie z Wami e, podzielić. I to było w sumie na tyle w tym filmie, także dzięki za obejrzenie i widzimy się niebawem w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!